Się wzięło? Bo mrozi? Z cringe'u? Mrozi, kurwa? Co cię mrozi? Zimno ci? Podkręcić ci, kurwa, farelkę? Bez jaj! Moja emotka została... Przy... Wiecie co jest w kurwa... Moja emotka została pod, podpięta pod cringe. Żenada. Czemu w Polsce... Ej, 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 ej. Robię ten trap, robię ten trap, robię ten trap, robię ten trap. Ona chce zen, ona chce kwas, ona chce zen, ona chce kwas. Robię ten trap, robię ten trap, robię ten trap, robię ten trap. Ona chce zen, ona chce kwas, ona chce zen, ona chce kwas. Robię ten trap, robię ten trap, robię ten trap, robię ten trap. Ona chce zen, ona chce kwas, ona chce zen, ona chce kwas. Robię ten trap, robię ten trap, robię ten trap, robię ten trap. Ona chce zen, ona chce kwas, ona chce zen, ona chce kwas. Yo. Gościu, kurwa! Tak to się robi. Dzięki. Dzięki widzowie. Trochę se gardło rozkurwiłem. Eee, Multi, gdzie dać link do apki od tego spania, że oblodzi... Plecak pełen cashu, wypełniony aż po brzegi. Auto będzie samo zmienia biegi. iPhone ciągle kurwa brzęczy, już mnie męczy, wierz mi. Nie chcę słuchać waszych nędznych bredni. Chłopak twój to jakiś gangster, widzę jego profil. Ale płaczę, gdy masz ze mną fotki. Twój ulubiony raper kłamie wciąż na trakach. Gdzie to Lambo, co mu kupił tata? Wow, alternatywna wersja. Mm, yeah, yeah. Gdzie to Lambo, co mu kupił tata? Wow, ej, wyćpany tu lata, yo, ej. Co za żenada, ja czysty tu biegam i chać mi się odpala, ja. Ja piję ziomkami, jak kiedyś nie było mnie stać na nowe trampki. Zasługuję na wieczne wakacje, a nie chodzenie do tej pracy. Przestań płakać, weź się napij. Jebać wrogów, chodź zatańczmy, bo wokół fajne są tu panny. Mm, yeah. Cie! Cie! Moje smutki leczy forsa, chcę wiedzieć, ile to jeszcze potrwa. Chcę sukcesu w życiu tak jak Pogba. Znikaj typie, no bo jesteś kłoda. Czekajcie, znowu tak jak Kodak, wylałem kurwa wodę. Nie, no widzowie, czekajcie, bo wodę wylałem. Nie, no nie. Operatorzy śpią jebani. Halo! Obudź! Co jest? Nie, ty idioto! Ty debilu! Jaki ty jesteś idiota! Nie, no ty jesteś takim totalnie...
Nejder trzysta złotych. pięć złotych.
No kurwa mać!
Ja bym chciał przeprosić P S jeszcze scenki Bolek.
A, dobra, dobra. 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 Dobra, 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 to był... Yy, dobra. Ej, bo nigdy nie słyszałem twojej wypowiedzi na temat Wawrzyniaka, wypowiesz się czy niezbyt? Zajebisty ziomek, szanuję za muzykę, szanuję za filmy, uważam, że dużo przekazują wartościowych rzeczy. I myślę, że jest to lepsza niż ekipa Freeza. Eee, smacznego. Ruchałeś kiedyś z Simpson? Co? Kurwa, słuchałeś, przepraszam! Ja pierdolę, źle przeczytałem, bo tam na górze ktoś pisał. <laughs> Dobra, sorry, przepraszam. Tak, słuchałem, przepraszam. Nie, bo mi się... Bo przecież, no powa- przysięgam, że mi na górze ktoś napisał coś na R i mi się... Głośniej idioto, kurwa, Eskimon, weź utkaj dupę, bo piszesz mi komentarze zjebane na czacie. Kurwa cringe odpierdalasz na czacie, więc nie będę ci odpowiadał, bo mnie wkurwiasz. Szefunciu! Dobry! E G L e, tego e, Co jest kurwa? Jaki idiota! Ty debilu! Co ty rysujesz? Nie, no kurwa mać! Nie, no ja pierdolę. Jesteście niepoważni, nie? Ja pierdolę.
sześćdziesiąt osiem T U dziewięć U W cztery N W H Y B P R I N O J U W H B R H L Y cztery N trzy U W cztery H T H cztery G osiem U trzy G N R H E E I Y V T O.
Ja! No! Uwaga! To jest V O D! Rekord świata! Rekord świata! Nie, bo to, bo to jest tysiąc...
Co jest? Nie, ty idioto! Ty debilu! Jaki ty jesteś idiota! Nie, no ty jesteś takim totalnym debilem!
Dobra!
Jaki ty jesteś idiota, co? Nie możesz przegrać, nie? To każdy musi to przegrać! Ty jesteś takim totalnym kokosem obsranym! Weź, chłopie!
Dobra, ale...
Nie, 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 no jaki idiota to jest! Stary, no co on zrobił w ogóle? Jak debil się zachował totalny.
Jaki ry...
Nie, no stary, jeszcze się pyta, co ja zrobiłem?
A wy mówicie, że to ja Mad jestem, kurwa.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja nic nie zrobiłem.
Dobra, okej. Okej, ten ma... Dobra. Eee! Je- Young Multi, jesteś zajebisty, a ci wszyscy inni to są kurwy do szczania.
Pełen cashu, a nawet nie potrafi.
Dobra, dupę zamknij, dupę zamknij powiedziałem! Zamknij dupę!